Dzień dobry widzowie, zapraszam Was na kolejny odcinek z Malty. Miłego oglądania dla Was.
Siemano, kolejny dzień jeżdżenia dzisiaj. Dzisiaj zwiedzamy południowo-zachodnią stronę. Szczerze, nie wiem, czy dobrze jadę. Nie wiem zbytnio, gdzie jadę, ale jest zajebiście, nie? No kurde, sam vibe tego jeżdżenia tu po tych terenach. To jest coś niesamowitego, nie? No patrzcie tą drogę, to jest niesamowite, nie? Patrzcie, tam sobie tańczą po środku. To ogólnie jest Popeye Village, tak to się nazywa.
W sobotę będziemy dopiero podwijać uglę.
<laughs> Hej.
Movie star, like Robin Williams did in the 1980 here in the Sweet Area.
<laughs> To niezły post office tej. Jak to dentysta jest.
More people we have from different countries.
Tu będzie post office.
We have with Walid's cousin, our director.
Szczerze, pieprzyć to. Patrzcie. Tak to się układa. Cyk. Ułożone, ułożone. No.
You, madam, when the camera comes to you, you will take the potato and you will go, potato! Potato! Okay?
Ogólnie jest spoko miejscówka. Taką pocztóweczkę dostałem za darmo, popcorn. Ładnie to wygląda wszystko. Patrzcie, tam w oddali tą drugą wyspę widać. Prawdopodobnie jak dobrze pójdzie, to jutro tam wbijemy. Promem sobie popłyniemy.
Music licensing reimagined.
Takie coś wziąłem. Ala pierogi? Z krabem niby. No. Dobra. Ej, źle wam powiedziałem, to jest zupa krewetkowa. Ten sos. Nie krab. Byłem blisko, nie? Dobra, oddałem ten rower. Ogólnie fajna maszynka, sporo pojeździłem. Ale już miałem dosyć dzisiaj, nie? Już mi się nie chciało. Zajebiście teraz się przejść. Ulga taka. <laughs> Idziemy na chatę. Siemano. Dzisiaj już ostatni dzień na Malcie. Wychodzę z hotelu, spakowałem się. Niestety mi się mnoży bagaż, bo zamiast jednego już mam dwa. <laughs> No, dobra, lecimy dzisiaj chyba na tą wyspę w końcu. Pojedziemy autobusem. Kupiłem sobie kartę na 12 przejazdów. Gadałem z gościem i mówi, żeby pojechać autobusem numer 222. Ogólnie na aplikacji pokazuje co innego, ale nie wiem, zaufamy mu. Zobaczymy, czy dojadę. <laughs> Jest i prom. Ale fajnie ma dziób otworzony. Dobra, jestem na pokładzie. Patrz, tu jest ta mniejsza wyspa. A tu przed nami jest Gozo. Dobra, jestem na wyspie. Lecimy zwiedzać. Ale będzie trzeba zrobić manewr gdzieś to chyba zostawić, bo nie chce mi się z tym łazić. Dobra, ogólnie robię taki manewr, że zostawiam tutaj część rzeczy, nie? Ciekawe, czy to znajdę. Nie mam pojęcia. Czy ktoś to znajdzie? Też nie mam pojęcia. Ale tam są tylko jakieś ciuchy, książka. <laughs> Głupie to jest, wiem. No ale nie mam wyjścia, nie będę z tym łaził. Zresztą ja lubię takie rzeczy robić, nie? Tylko żebym pamiętał, gdzie to leży. Dobra, dojechałem autobusem do Rabatu. Idziemy na Fort Victorii. Jakoś tak to się nazywa. No i co, lecimy dalej, nie? Gdzieś chyba teraz nad wodę pojedziemy. Dobra, kupiłem taką pocztóweczkę i mamy teraz misję się tam dostać, nie? Teraz będzie przebitka z tego miejsca. Patrzcie. <laughs> Żebyś tu nie wydupić, nie? Wlazłem tu, <laughs> hehe, udało się. Kurde, co jest? <laughs> Dobra, idę z powrotem. Hop. Dobra, jest. Skarpety mokre, trudno. Ale nagrane, nie?
Dobra, miejscóweczka obczajona i idę na przystanek, żeby potem nie musieć czekać pół godziny tam, nie? Gościu se wyszedł w ogóle. Aha, bo to jest taka wąska uliczka. Ej, tam dużo ludzi czeka, tam jakiś kozacki autobus musi przyjechać zaraz, idziemy obczaić. 305. Dobra, jedziemy, zobaczymy, gdzie to jedzie. Patrzcie tu. Fajnie się schodzi, nie? Tylko za chwilę będę musiał wejść tam, na górę. Także super, nie? <laughs> Ledwo tu drogę widać. Zgubiłem drogę, idę przez pole. Także trzymajcie kciuki, żebym przeżył. <laughs> O! Tam jest jakaś droga. Idziemy tam. Ja pierdzielę, masakra. Ciekawe, ile kleszczy tu jest, nie? Jest droga. Zajebiście. Dobra, jadę jeszcze raz na to wybrzeże tam. Ciekawe, czy zdążę na zachód słońca, bo się już właściwie zaczął. Może jeszcze zdążę. Zobaczymy. <clears throat> Dobra, nie zdążyłem. Także nawet nie wysiadam, tylko jadę dalej. <laughs> To się przejechałem autobusem, co? <laughs> Pół godziny jeżdżenia w tej i we w te. Super. <laughs> No ale były szanse, żeby zdążyć, tak? Z 10 minut szybciej, żebym tam dojechał, to bym zdążył. Wracam na prom, bo już się późno robi, a nie chcę, żeby tu utknąć, nie? Dobra, idziemy po moje rzeczy. Trzeba teraz je odnaleźć po ciemku. <laughs> To będzie misyjka, co? Ciemno jak w dupie. Ale to jakoś tak się szło tutaj.
Rzeczy. Dobra, część pierwsza już jest. Mamy to. Dobra, jest. <laughs> Ja pierdzielę, znalazłem to. Udało się. No jest tu. No, szybciutko strzelimy sobie Ace'a i będziemy płynąć. Dobra, nie? Dojechałem do centrum, a dokładnie do Sliemy. Ciul wie, jak to się czyta. Porobimy krótki spacer. Posiedzimy sobie tu, poczekamy chwilę, coś pochillujemy i śmigamy na lotnisko. Zostałem bezdomnym na Malcie. Dobra, właśnie przeszedłem odprawę? Nie wiem, czy to się nazywa odprawa. Sprawdzenie bagażu po mojemu. <laughs>